Siemaneczko, jestem VanderPlacek, a to jest serwer JjYtful. To co, jest noc, pójdziemy sobie na polowanie i...
Co?
Tak. Cóż, jak widzicie, jest ze mną Mr.Drożdżówka, więc... Woohoo! Tak! Drożdżówka! Jest! Milczy. Nevermind. Tak czy siak jest ze mną Mr.Drożdżówka. Cóż, niestety nie jest gdzieś tutaj, gdzieś, wiecie, na przykład nie ma go tutaj, nie ma go tutaj, nie ma go tutaj, tylko jest po prostu obok mnie.
Hello.
A, Mr.Drożdżówka! I... O, ja pitole. Sorka za tamten dźwięk, ale trochę szurnąłem mikrofonem i nevermind. Bo sobie trochę popolujemy i... no cóż. Żeby było trochę fun! A potem, jeżeli już się będzie dzień...
Ja bym ci radził jakąś zbroję wziąć.
Czekaj. O, nie mam zbroi. O fuck, o fuck, o fuck. Czekajcie. Wiem, że będzie totalny spontan, gdyż po prostu tak ma być. Ale miałem wam jeszcze trochę powiedzieć kilka rzeczy, co będziemy robić w tym odcinku, a więc co? Trochę sobie pochodzimy i popolujemy, bo jesteśmy sami na serwerze, zawsze możemy się pójść spać, jakby co. Możemy pójść spać, tak. Możemy sobie pójść spać, jakby co. A zamierzam w tym odcinku odwiedzić domek.
Nie, nie. Nie jest druga w nocy.
<laughs> O, znowu walnął w mikrofon. Never mind.
Ała.
Ała! <laughs> Dobra. Tak czy siak, zapomniałem sobie zrobić zbrojkę, więc chyba sobie już daruję z tym polowanie. Masz kaszel?
Nie.
<laughs> Okej.
Wojna na świecie.
Ale ciebie tutaj nie ma w grze. Okej, skoro ma być wojna na śnieżki, nie mam śnieżek. Wojna śnieżki!
Bij się z samym sobą.
Super. Zamierzam, jak widzicie... Tak, to będzie odcinek do tak zwanej dupy. Ale never. <laughs> Ale never mind. <laughs> Ale...
Odcinek do tak zwanej dupy.
Tak, super.
Witamy. Oto jest odcinek do tak zwanej dupy, więc zaczynamy.
Tak, zaczynam.
Jestem nobem i gram w World of Tanks.
<laughs> Kurczę, ten naprawdę będzie ciągle dupy, ale never mind. Co ja chciałam zrobić? Ja chciałam w tym odcinku sobie zrobić, trochę zagospodarzyć sobie tą naszą małą dziureczkę. Bez skojarzeń, drożdżówka, bez skojarzeń! Jaki facepalm!
Nie mogę.
Okej, <laughs> więc zagospodarzymy sobie tą małą dziureczkę.
Czym?
No a czym? No nie tamponem. Okej, okej.
Może nie tamponem, tylko czym innym. Dobra, cicho siedzę. O, tam jest mój domek gdzieś.
Dobra, tak w ogóle...
O, jest jeszcze, stoi, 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 patrz, stoi.
Cieszę się.
Chcesz diaksy?
Tak.
Oko.
Zobacz, jaki fajny, prawda?
Kupa.
No nie wiem.
Kupa.
Kupa. Sam jesteś kupa, drożdżówka. <laughs> Dobra. No nie bądź paruwa, drożdżówka.
Paruwa.
Okej.
Będę paruwa.
On zamierza dostać kiełbasą, super. Też jak sobie jeszcze...
Przesunięty domek został.
Dziwne, prawda?
Ale to jest nasz.
A, tutaj, sorka. Myślałam, że to tamten.
Nasz basen.
Ale podobny jest, prawda?
No.
Tak w ogóle to jest ich domek. Fajny? A ich w sensie, że Mr.Drożdżówki, Kapa DJ-a i Dania.
Tak, Danio to jest frajer.
Super.
On już z nami nie mieszka.
<laughs> Co to jest? Opowiedz nam o tym.
To chroni przed deszczem, chociaż ma dziury.
Super.
No i do tego służy, żeby chroniło przed deszczem, chociaż ma dziury.
Aha. Co to jest? Masturbator?
No co ty?
<laughs>
Kran czopie!
Aha. <laughs> Okej, a... Never mind.
O, idź do naszej... Ciekawe, co z tym się stało. No właśnie.
Czego tu nie było?
Idź w prawo.
Ale podnieta. Skąd ty masz nether?
Z netheru.
A.
Palisz się!
A! O! O! Idiotą jestem.
No.
Idiotą jestem! Dobra, nie wiem.
Tam jest woda.
O, dzięki ci. A te...
To jest klop.
<laughs> Zostawiłem coś? <laughs> Okej.
Na pamiątkę.
Na pamiątkę, że VanderPlacek tutaj był. Okej.
Pośledzone drzewko. Już go nie ma!
No już nie ma upośledzonego drzewka, no niestety. Jak widzicie, tak w ogóle, nie wiem, czy wam mówiłem. Edzio. Edzio, Edzie, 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 Pedzie, Edzie, Pedzie.
Edzio, pedzio. Pedzio, pedzio.
O, każdy teraz skopiuje wasz dom, no nie?
No.
I zobacz, tutaj też taka wieża. Tutaj też to samo. Tutaj. <laughs>
Znaczy ten domek to był pierwszy, ten po lewo, o ten był pierwszy, ale my skopiowaliśmy go. Potem ludzie zaczęli kopiować nasz domek, aż w końcu powstało kopie naszych domków, czyli cały serwer jest kopią naszego domku.
Patrz, kółko w Minecrafcie.
Ty jesteś kółko. Jakaś... Nie widzisz, to jest domek. Tutaj ma drzwi na dole. Pokaż drzwi. O.
Tu są drzwi.
Nie, tu są drzwi.
Tu są drzwi.
Do góry jeszcze.
Tu są drzwi.
O, tu są drzwi, tak, tu są drzwi.
O.
Idziesz do góry, nie, tutaj jest dach po lewo. To było dziwne.
To było bardzo dziwne, ale okej.
<laughs> No to już nie ma drzwi.
Jak widzicie... Tak, już nie ma drzwi. Jak widzicie, na serwerze zastała wieczna zima, czy tutaj akurat nie, ale jak widzicie, w większości jest śnieg. Czekajcie. Tutaj jeszcze jest ostatnie... Fu.
Ktoś nam zarąbał enchant cały.
Nieważne, ja to wam naprawiłem, wiecie, bo tego nie było.
Dzięki. Tylko tutaj były okna.
Ja jeszcze lowczaczem, nie.
Wełna.
<laughs> Wiecie co, mam potrzebę, wiecie.
Tam była wełna. Wełna tam była!
Super. A, to ja źle to poprawiłem. Jestem okropny, prawda? Michał?
<laughs> Sikasz do kranu?
Co?
Sikasz do kranu. Dobra, no jaki frajer.
Co?
Stary zboczeniec.
O. Co ja robię, Michał? O, już jestem. To przez to pochodnie, wiecie co?
Frajer.
O, tak zrobimy.
Czekajcie.
Jaki...
O.
On sop!
<laughs>
<laughs> Kiedy Minecraft?
Okej, never mind. Jak mówię, to będzie kompletny odcinek, może być trochę dłuższy, ale to będzie po prostu dla beki, więc nie denerwujcie się, że robimy głupoty.
Kiedy Minecraft?
Minecraft.
Minecraft!
Ło, ło.
<laughs>
<laughs> Woda, uratuj mnie. Jak widzicie, ogółem też na serwerze powstał taki trochę nieład, co nie wiem, czegoś zwinął.
JJ to nie wchodzi na niego.
Nie no, ogółem był został trochę zaniedbany, jak widzicie, albo... A, dobra, co ja mówię? No, okej.
No trochę zaniedbany, tylko VanderPlacek tutaj nie grifuje. Wszyscy są haker.
O, o, mamy kolegę, super.
Jest! Napisz do niego na czacie. Powiedz, że nagrywasz.
Okej.
O, nagrywam. Chcesz być za mną?
Aha, aha.
O, siemano!
Siemano, nagrywam!
Przywitaj się z YouTube!
<laughs> Przywitaj się z YouTube.
Pozdrawiam.
Przywitaj się z YouTube. Woohoo!
Gratuluję.
Jak widzicie, to będzie kompletny odcinek dla beki, więc nie wiem, czy w ogóle zdążę zrobić to, co... Never mind.
Ty chciałeś coś zrobić?
Mhm. Dziwny jestem, no nie?
No. <laughs>
Ja chciałam
Zapełnił tą dziurkę.
Tak. Odcinek dla beki. Jak widzicie, chcę sobie tutaj trochę... Wiecie, tutaj już sobie zniszczę.
Kupa mać.
Co?
Nic nie mówiłem.
Kupa mać.
No kupa.
A wiesz co?
Ja piłka.
Ja mam kolegę, co nie?
Nie masz?
Znaczy mam kolegę, co nie?
Ja!
O jaki niezniszczalny. Który ma...
A ja nie mam.
Ale patrz, ja mam kolegę, który ma na imię Maciek, co nie?
Maciek.
Jego ojciec nazywa się Rysiek, a jego siostra nazywa się Martyna.
Maciek.
Skojarzenie jakieś?
<laughs> Maciek z klanu, który ma siostrę Martynę i zgniłego ojca Ryśka.
<laughs> Zgniłego, dobre. Ale czekaj, ja chcę to urządzić trochę w stylu, żeby było dużo drewna.
Diaksy!
Mhm. Super, prawda?
Haker.
<laughs>
Nie mówię w ogóle, że ja miałem X-Raya z Kapą DJ-em, bo nie miałem X-Raya. Jak widzieliście, Kapa DJ w ogóle nie miał, no wiecie, całego diaksowego Q. W ogóle nie był z X-Raya, że go zamknęli. <gasps>
Ja pitole trzech gości na serwie, ale party, party hard.
Już nie ma.
Kurde. <laughs>
No wiesz. No i dwa razy go zamknęli. Jesteśmy już sami.
Nie! Czekaj. Nie!
Zamknęli go 3 razy w więzieniu, 3 razy mu zabrali skrzynki. I mi też.
Super on ma. Nie wiem, czy zauważyłeś, ale twój stary dom zniknął.
No.
A ja z niego chciałam zrobić gildię dla youtuberów.
Gildia magów.
<laughs> Nie dla youtuberów miała być taka gildia.
<laughs> Co?
No i never mind, chciałam zrobić takie coś fajnego.
To Jjytful
<laughs> Nie, no nie wiem. No ja mam tak po prostu taki pomysł sobie, żeby była taka gildia dla youtuberów i zrobić z tego swój stary dom. To w ogóle jest jakaś kopalnia.
Tunel do działki.
Super.
Rozwal.
W ogóle nie wiem, gdzie ja szłem, ale ja zmierzałam do mojej małej kopalni, co nie? A poszłem gdzieś, nie wiem gdzie. Ale parkour.
Nie wiesz, gdzie jesteś?
Czy...
A w ogóle po Wigilii jesteśmy. O nie, o nie.
Tak, kurde. <laughs> Napiszcie, co dostaliście pod... Fuck. Napiszcie gość...
Święty Mikołaj u was był, pewnie byliście niegrzeczni frajerzy.
No właśnie. Napiszcie w komentarzach, co dostaliście pod choinkę.
Żartowałem.
Wii! Zabawki, jakieś tam My Little Pony, czy co?
Moja siostra dostała My Little Pony.
Tak, bo siostra Mr.Drożdżówki też ma, znaczy jest w wieku mojej siostry, czyli ma 2 lata.
Jest starsza.
Jest starsza, ale ma jeszcze 2 lata.
Ale jest starsza.
Ale jest starsza. Okej, niech ci będzie. I cóż, no to co, zabieram się do roboty. Jak widzicie, jednak zrobiłem coś konstruktywnego w tym odcinku. Dziwne.
Ja rozwaliłeś 4, 5 klocków, 6 klocków, 7.
I co? Zazdrościsz?
No nie.
Zazdrościsz? No widzisz? Ogółem też odcinek będzie trochę jakby specjalny, gdyż z Mr. Drożdżówką.
Co?
<laughs> Odcinek będzie...
Ale my jesteśmy oryginalni, bo wrzucamy filmiki w Wigilię.
No, w Wigilię wrzuciłem Gothica, ziom.
Maraton z Clear Minecraft, który nie będzie maratonem, bo będzie normalny. <laughs>
Maraton, że 3 odcinki pod rząd, tak, spoko.
Jednego dnia.
Jednego dnia, ziom.
O, to jest maraton.
Ej, ej, nie, nie jednego dnia, po prostu, nie myślałam i to powiedziałam, nie będzie to jednego dnia.
2 dni?
3 ewentualnie.
No
Gravel!
to nie będzie maraton.
Gravel to być...
Nie będę się wypowiadał na ten temat.
<laughs> Tak samo jak ten, jak LJ nagrywał ten, oczami jaskiniowca i mówi: o, zielony kutas wziął mnie od tyłu.
Aha.
<laughs> Wypikam to.
To będzie kra.
<laughs> Dobra, głosujcie, czy chcecie, że... Nie. Zrobię ankietę, czy chcecie, żebym wypikiwał przekleństwa kra, czy pi.
Kra czy pi? Kra będzie lepsze.
<laughs> O.
Albo coś nowszego. Będzie zamiast... Będzie ten... Będzie jakieś przekleństwo i będzie...
Nie, będę tak. Na przykład mówię podczas nagrania słowo kurde, co nie? I tutaj tak, i tak, kurde. I właśnie tak wypikam słowo kurwa.
<laughs>
<laughs> Bo jest tak, za każde kurde, zamiast kurde będzie wokorwa. <laughs> Co wy na to?
Jak w tym halloweenowym specjalu.
Tak, Halloweenowy specjal to jest...
Chodaki! Chodaki.
Ale chodaki to było w Christmas Special.
Co ty robisz?
Ja? Gwałcę małą owcę.
To cześć!
<laughs> Nie, ej, gdzie ty idziesz? <laughs> Jak widzicie, to będzie kompletnie odcinek dla beki, więc nie denerwujcie się, że robimy z siebie idiotów.
Idiota.
Ale.
Jem mikrofon!
A! A! Gwałciciel! Małych owiec.
Tylko jem mikrofon.
No właśnie. Ej.
<laughs>
<laughs> <laughs> Czy ja właśnie obraziłem swój mikrofon, że jest owcą? Kurwa.
<laughs>
<laughs> Never mind. Nie kaszlaj mi tu.
Ja mam asasyna.
Super. A ja mam ciebie.
Dzięki.
Dzięki, super. Wiem.
Wonderbolt.
Never mind. Tak jak tu będzie już takie coś, a nie starczyło mi drewienka, więc... Fuck.
Co?
Drewienka mi nie starczy. <laughs> Ale to ewentualnie skończę pomiędzy odcinkami.
Pomiędzy odcinkami Disco Polo!
Disco z pola. Disco z pola.
Disco, to było rolnicze disco.
<laughs> Rolnicze disco.
No nie, nigdy nie słuchałeś rolniczego disco?
Co to ja jestem? Farmer? Jaki?
<laughs> Farmer Joe.
Tak właśnie tutaj mieszkam na wsi. <laughs> O.
Przyznałeś się do tego.
No i co? Angular też mieszka na wsi. <laughs>
No spoko, widziałeś jego vlog.
No. Dobra, czekaj, coś, że to już sobie przerobię drewienko i to sobie...
A ja mieszkam na wsi w Warszawie. <laughs>
Super. I co tam robisz z wyjątkiem gwałcenia owiec i granie w Minecrafta?
Gram w Minecrafta i gwałcę świnki.
Wow! Ty to gra...
I jeszcze gram w Tibie.
Wow!
No i co ty jeszcze? Nie tylko w Tibie, w CS-a też gram. W Metina.
Wow!
Wiesz.
Ty, słuchaj! Pożycz mi Metina, bo nie mam kasy, żeby go kupić, chociaż ta gra jest darmowa w połowie.
Ona jest darmowa, tylko jak jest World of Tanks, to też jest
Tak, wiem, są mini płatności.
no, mini płatności, 3 dychy!
<laughs> Tak. Tak w ogóle nie wiem. Ej, gdzie jest kilof? Tu jest kilof.
Czy siak tak, no, never mind. I w ogóle wszystkie inne twoje.
Tak, wszystkie moje teksty wymiatają. <laughs> Zabrakło nas drewienka.
Mówię ci, przy tym zróbmy tak, jak będzie tutaj 100 łapek w górę, to damy IP do tego serwera, chociaż każdy je zna, ale co z tego?
Chcecie IP? Chcecie kurwa, IP? Proszę.
O, no to pograjmy w Survival Games, to będzie odcinek na pół, pół, na pół.
Czekaj, tak, zagrajmy w Survival Games na odcinku z JJ.
No właśnie, to będzie coś.
<laughs> Jezu, jakie ty masz pomysły. Zrobić to? Nie, dobra, to zostanie ze stone'a. Coś chcę jeszcze zrobić.
Cobblestone, cobblestone.
Super. Też się cieszę, Michał. Wiem, co zrobię tak. Z tego to zrobię tak.
Cukierki.
Cukierki, dobra. O, mam dobre wieści.
Coca-Cola.
<laughs> Kilof mi padł. Fuck. Mam do was dobre wieści. Wiecie, co się stało? Znormalnieliśmy troszeczkę. Ale wiecie co? Powiem wam
Dobry joke!
Ale nie ściągaj spodni.
Nie ściągam spodni, to ty jesteś jakiś frajer.
<laughs> Dobra.
Ale podciągam spodnie, a ty co ty oglądasz w ogóle?
<laughs> Ja nic nie oglądam. Nie.
Przyznaj się, co masz pierwszą stronę główną w internecie.
YouTube. Chcecie screena? Chcecie screena?
Nie.
Właśnie teraz.
Jestem twoim widzem, fanem, prześladuję cię dzień i w nocy.
Super, ale biegnij w nocy? Nevermind. Czekaj, co ja chciałam powiedzieć. Właśnie teraz w prawym górnym rogu pojawia się screen mojej głównej strony z internetu, bo tak Mr.Drożdżówka chciał.
Nie chciałem.
What the A, dobra. Nie chciałeś?
Nie.
Dobra, ja chciałam. <laughs> Dobra.
O, wojna na śnieżki!
O, chodź, chociaż nie ma nocy.
Chodź, chodź, moja kochana, dam ci banana.
Ty, tak w ogóle to ja muszę... Uspokój się.
No co? <laughs> Koledzy w szkole mnie uczą.
To w ogóle zrobię sobie dwie... <laughs> Jezus, z kim ty chodzisz do szkoły? Z nauczycielami.
Z kapa DJ-em.
<laughs> Dobra. Słuchajcie, zbliża się noc, więc idziemy na polowanie i pobawimy się śnieżkami. Dobra. I mogę to zniszczyć?
Żryj, żryj.
Mogę to
Nie, to jest sentymentalne.
Super.
To ma zostać.
Jezu, jedzenie mi się skończyło. Na cześć twojego pierwszego domku, no nie? O!
To nie.
Magiczny dirt!
Czemu magiczny? Tam stoi tabliczka.
No właśnie, o to chodzi.
Idź, włam się do domku i rozwal mu wszystko.
Nie, ładny domek. Nie jestem. Farma.
<laughs>
<laughs> Okej. <laughs> O, chyba właśnie po niej przeszłem. Ale tam w ogóle ktoś zgryfował schody.
Jak można było zgrifować schody?
A.
Weź idź do góry, idź do góry.
Okej.
Wiesz co, zgrifuj te żelazne bloki.
Nie, na tym jest kuboid. No.
Był.
Okej, szukamy. Czekaj, coś się wam jeszcze chciałam... Ja. I fuck you, bitches.
Bez sensu. Uczysz się w ogóle angielskiego?
Ja?
No.
Uczy mnie moja pani od angielskiego, która jest w ciąży. Never mind.
A ja się nie uczę angielskiego.
Uczymy się angielskiego z VanderPlackiem. <laughs>
Uczymy się angielskiego z VanderPlacek. Więc powiem ja, to jest po angielsku, więc...
Czekaj. Po kolei, okej?
Dobra.
Fuck you. Fuck me. Fuck my life.
Fuck my life.
Fuck, nie fuck, fuck my life, fuck, fuck. Okej, teraz fap, fap.
Idź do fuck my life.
Fa, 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 facza.
Pani było już w tym odcinku. Michał, nie jesteś na czasie.
O, już jest 20 minut prawie. 18.
Super, to co będziemy kończyć, no nie?
Nie.
<gasps> O, the fuck, what the da, da, da.
Tak fajnie się nagrywa. A wiecie, że może niedługo będą u mnie?
No właśnie to.
Tak za 2 lata.
Niedługo będą odcinki u Mr. Drożdżówki, wiecie? To jest zapowiedź. Zapowiedź od filmów na kanale Mr.Drożdżówka 7.
Mam 9 widzów.
Ma 9 widzów? Ale skąd ja... Dobra. Wywiad z Mr. Drożdżówką. Jak ty się wybijesz na tym YouTubie?
Normalnie nagram CS-a i Metina. Jak Bermuchar.
<laughs> Okej. Tak w.
No i będę robił serię z Metina z gry MMORPG.
Ja pitole!
Będę robił serię z MMORPG.
Kończymy ten odcinek.
Żart.
No nie. Hejtujcie mi za to.
Hide, hide, unsub. Kiedy Minecraft, chociaż nagrywasz prawie tylko Minecraft. Wilczek!
Idę po kostkę.
Masz kośtek. Kośtek.
Ale ze mnie jest cheater. A, jaki fajny. Ale fajny wilczek. O ja pitole. Wiecie co? To jest woda. Naprawiam ten serwer. <laughs> Okej.
<laughs>
Chodź ze mną. Jak go nazwać, Michał?
Myślę, że FPSy.
Fypysy?
No.
A nie FPS?
Nie, FPSy.
Fypysy.
No nie, widzisz, jest F, P i psy. Psy.
Fypy, fy, a. Fypy, fypy, <laughs> fypy, psy, okej.
Psy, psy. To jest będzie taka podróbka psy.
Psy.
Co to było?
To leopard, mój piesio ma szkyle. Ma lepsze szkyle niż ja.
No.
Chodź tutaj, na tym klocku. Na tym, całkiem na tym klocku. Kurde, sorka. O, jaki słodziak!
Jak Clear Minecraft normalnie.
No, tak w ogóle to przydałoby się jakoś go odróżniać. Jaką by to mu obrożę zrobić? Niebieską?
Nie.
Mam jeszcze jakieś barwniki? Kwiatki mam.
Żółta będzie dobra.
Okej. Skoro chcesz, to będzie tak w połowie twój piesek, okej? Ja chrzczę cię fypysy. Jaki słodziak! Oj, przepraszam.
O, akurat.
Okej. Więc to był odcinek specjalny z Mr. Drożdżówką, totalnie...
Nie taki specjalny.
O, to był niespecjalny odcinek specjalny z Mr. Drożdżówką. <clears throat> No to co? Pozdrawiam, koniec świata. Przeżyłem, jestem wybrańcem. Tam się coś jara.
O nie, to tylko taka.
A widzieliście tego kolesia, co napisał pod końcem świata? Jest 25 grudnia! A ja i żyję, to jesteś wybrańcem, chopie, i nagrywasz symulator autobusu, który jest podrobiony.
I żyje! <laughs> Never mind. Tak czy siak mówi VanderPlacek
Ja.
i on, Mr.Drożdżówka. To był totalnie spontan odcinek dla Beki jako specjał. Fuck yeah. Siemka, ziomki.